A to krótki filmik o Grau de Gandia. Bo ciągle mówię Grau de Gandia i plaża. Żeby było raz, a na zawsze wyjaśnione. Grau de Gandia jest to staroportowa dzielnica Gandii, gdzie są bloki i starsze, i nowsze. Czyli tak jak tutaj słynna ulica Popa, Proa. Są bloki, co mają po 50 lat, ale są już odnowione. A są bloki, co mają po 15-20 lat, a niektóre nawet mniej niż 10 lat, tak jak ten. I dlatego ktoś powie, dlaczego takie są skoki cen, że w Grau de Gandia coś kosztuje 50, a coś kosztuje 150 tysięcy. To będzie uzależnione od wieku budynku i stąd odległość do morza jest niecały kilometr. A plaża Gandia jest po prostu po drugiej stronie portu i wszystko, co jest po tamtej stronie, związane z tamtą, to już się liczy jako plaża Gandia, a może być coś odległości większej niż tutaj coś w Grau de Gandia. Czyli te dwie nazwy, powiedzmy, łączą się, bo to wszystko jest blisko morza. Plaża Gandia będzie miała, wiadomo, apartamenty, które będą w pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej linii brzegowej. Te są najdroższe i po prostu to są typowo turystyczne apartamenty, a wszystko, co jest dalej, tak jak te domy są po drugiej stronie ulicy, a będą się nazywały Plaża Gandia, co jest fenomenem. I po prostu są mega drogie, bo to jest plaża i to jest luksusowa dzielnica. A na Grau niektórzy tak podchodzą sceptycznie, o to jakaś brzydka dzielnica. Są tam starsze bloki po prostu, które są mocno zaciemnione, nie dochodzi słońce, a jeżeli będzie blok tak jak ten, gdzie słońce dochodzi elegancko, będzie miał u góry taras albo jakiś basenik, to będzie tak samo atrakcyjny jak coś na plaży, a będzie po prostu troszkę tańszy. I to by było tyle, jeśli chodzi o różnicę między Grau de Gandia i plaża Gandia. I zapraszam do kolejnych filmików.